Dzień dobry, szanowni państwo. Witam Was na kanale Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra. To jest czytanie na nadchodzący tydzień. Tydzień, który się właściwie teraz zaczął. Dzisiaj mamy 23 czerwca, jest poniedziałek. A zatem tydzień potrwa, jak to zwykle, 7 dni. I co to będzie? 29 niedziela. Tak, 29, czyli jeszcze się mieścimy w czerwcu. Słońce weszło w znak raka. Generalnie dużo planet zmieniło znaki ostatnio. Przesunęła się energia. Jest ciekawie, jest ciekawie. W tym tygodniu na pewno będzie czytanie na nów księżyca i w tym tygodniu na pewno będzie czytanie na co przyniesie lato. Bo lato już jest. Mimo że pogoda, znaczy nie wiem jak u Was, u mnie nie wskazuje na to. Byłam teraz parę dni na Śląsku Dolnym, pod Ślężą i tam jest inaczej niż tutaj, <laughs> więc tam jest rzeczywiście już takie lato, lato. A ja to jeszcze nawet się w morzu nie kąpałam w tym roku, więc u mnie jest opóźniony start. W jeziorze tak, natomiast w morzu jakoś nie wychodzi. No i co? Popatrzymy sobie na to, jak się układają energie według tarota. Ja przypominam, że można do mnie pisać helixatar@gmail.com, to jest mój mail. Znajdziecie go w opisie tego filmu, jak go wrzucę, czyli pewnie za godzinkę, dwie. I co jeszcze? Oczywiście możliwe są czytania indywidualne, natomiast w tym celu trzeba do mnie napisać. Jak się nie napisze, to to się nie wydarzy. <laughs> Taki warunek konieczny istnieje. Dobra, zacznijmy. Niech się ta historia jakoś plecie. Co nam chce powiedzieć tarot na nadchodzący tydzień? Jak widzicie, nie mogę się odczepić od tej talii. To jest Tarot Apokalypsis. Mamy 7 mieczy jako główną energię, która będzie rzutować na wszystkie inne karty, które nam tutaj wyjdą. Król buław, 6 pentakli, kochankowie, 8 kielichów, 7 kielichów, umiarkowanie.
Ha. Ja się chwilę na to pogapię i zbuduję, o czym to jest. Co bym nie zrobiła, powiem Wam, nie podoba mi się ta energia, jakbym ją miała nazwać, podsumować jednym zdaniem, to bym powiedziała, że jest to ucieczka w rozmemłanie trochę. Ja nie wiem, może tego potrzebujemy, ale mam tu z jednej strony wrażenie, że jest wielka potrzeba sprawczości, zadziałania i wyrazistości, która jest zbita, skontradyktowana, tak, skontrastowana z kolei z energią, a że w sumie to nie wiem. W sumie nie wiem, czego chcę, w sumie nie wiem, o co mi chodzi. Nie wiem tak naprawdę, jakim wartościom chcę służyć tutaj i możliwe, że jest tu próba pogodzenia ze sobą rzeczy, które niekoniecznie się ze sobą godzą. No i być może ta próba jest warta uwagi i być może ta próba jest warta nawet pewnego szacunku. Bo mam wrażenie, że osoba, która się na to decyduje, którą możecie być wy albo ktoś w waszym otoczeniu, ma świadomość tego, jak karkołomne jest to zadanie. To nie jest bezmyślne, nie? To nie jest pozbawione świadomości. To jest wręcz trochę takie, wiem, jaka decyzja jest dobra, ale i takiej nie podejmę. Nie wiem jeszcze z jakich względów. Mogę spytać w sumie, z jakich względów. Z jakich względów cofamy się w jakieś iluzje? Z jakich względów chcemy jeszcze coś rozpatrzeć? Z jakich względów nie wchodzimy na konkretną ścieżkę? Co nas powstrzymuje? Nas, tą osobę? Cztery miecze, ojej. Zmęczenie jakieś, albo przeczucie zmęczenia, przeczucie... Święty spokój. Chęć świętego spokoju. Rany, rany, rany. Boję się, że to jest trochę takie oszukiwanie samego siebie, samej siebie. Siedem mieczy oczywiście ma swoje dobre strony. To jest karta sprytu. Natomiast czasami nie potrafimy rozróżnić, czy jesteśmy sprytni, czy jesteśmy głupio sprytni. <laughs> Tutaj mam wrażenie, że może się okazać, że jesteśmy głupio sprytni.
Że wydaje nam się, że właśnie robimy coś, żeby sobie dać święty spokój, żeby sobie odpocząć, żeby zredukować w sobie napięcie, żeby dojść do siebie, jakoś się zregenerować. Natomiast jakoś mam takie wrażenie, że to jest walka, której tak naprawdę na dłuższą metę nie unikniemy tego, bo i w siedmiu mieczach jest tak naprawdę wycofanie się przed jakąś poważną decyzją, a której de facto nie da się uniknąć. Tylko to odwlekamy, nie? A w czterech mieczach też mamy sytuację, że jesteśmy przed bitwą tak naprawdę, przed pięcioma mieczami, przed konfliktem. Także to jest regresja. Ja mam wrażenie, że to jest tydzień, w którym możemy popaść w regresję, że to czytanie jest troszkę ostrzeżeniem przed tym, żeby mieć świadomość tego, że być może kupujemy sobie jakiś czas w tej chwili, ale on nas nie uchroni. On nam nie rozwiąże tego problemu, że jakby decyzja musi zostać podjęta. Że trochę ta próba godzenia ze sobą rzeczy, których się nie da pogodzić, albo jest skazana na porażkę, albo jest możliwa w naprawdę bardzo odległej przyszłości. I nie mówię tutaj o miesiącach, tylko bardziej o latach. Z czymkolwiek się będziecie mierzyć w tym tygodniu, weźcie to pod uwagę, że to, co wam chodzi po głowie i to, co was deradykalizuje. Mam wrażenie, że tutaj te 7 mieczy, te 4 miecze, to cofanie się tutaj, ta fluktuacja pomiędzy decyzją o odejściu od czegoś, a jednak powrotem do marzeń o tym, a co by było gdyby, że to nas no właśnie, deradykalizuje, czyli że odciąga nas od czegoś ostatecznego. Że boimy się tego czegoś ostatecznego, że boimy się tego wyboru. Wyboru, który jest do dokonania tu i teraz. Cały ten górny rząd pokazuje możliwość zadecydowania tu i teraz. Król buław wie, czego chce, wie, jak to osiągnąć. To jest król decyzji, król działania w związku z jakąś wizją, którą się ma. Sześć pentakli to jest karta działania w teraźniejszości z tym, co jest. To jest pan teraźniejszości, pan równoważenia wpływów w tej chwili, tak jak jest, bez czekania na specjalne okazje, tak, na specjalne warunki, na specjalne zasoby. Działam z tym, co mam, na tym, co mam, się opieram.
Kochankowie to z kolei poczucie, że wybór już został podjęty właściwie, nie? Że ja już wiem, jak jest. W głębi serca wiem, jak jest. W głębi serca już wybrałam, wybrałem. W głębi serca wiem, że nie może być inaczej. No tylko co z tego, jeśli będąc już tu, w ośmiu kielichach, gdzie dokonuje się emocjonalny zwrot i mówimy, dobra, to już nie jest dla mnie. I to jest trudna decyzja. To jest jednakowoż podjęcie się trudnej misji pełnego reprezentowania swojego serca, tego, do czego jestem przekonana, przekonany. Cóż z tego, jeśli potem, albo w tym samym momencie, bo to w sumie nie musi być wcale linearnie czytane, tak? Mam rozterkę. Tak naprawdę nie wiem, tak naprawdę zastanawiam się ciągle, czy to jest osiągalne, czy ja mogę po to sięgnąć, czy to jest dla mnie. A przecież jest tyle innych dróg. No tak, ale nie mam pojęcia, na ile one są realne w siedmiu kielichach. Nie mamy pojęcia, bo nawet nie próbujemy po to sięgnąć, nawet nie próbujemy tego jakoś zrealizować. Więc tu jest takie wahanie. Dla mnie jednak ta kolejność, w której te karty wyszły, pokazuje, że tu jest niestety możliwość regresu. Natomiast też, ponieważ nie chcę tego czytać linearnie, to mówię tylko o pewnej dynamice, która się tutaj może rozgrywać, że możemy mieć taki moment zawahania odnośnie czegoś, do czego już właściwie byliśmy przekonani. I co w gruncie rzeczy wiemy, że jest prawdą, że już wiemy, jak jest, ale tu jest taki moment zawahania, to jest kluczowe. Co my z tym zrobimy? Bo możemy się po raz kolejny cofnąć, mam wrażenie, nie? I tutaj może być taka inklinacja do tego, że po raz kolejny mówimy, a dobra, dam temu szansę jednak. Bo to nas zwalnia właśnie od tej konieczności natychmiastowego zadziałania. I mówimy, a może to się jeszcze jakoś ułoży. Ale zobaczcie, co jest pod spodem tego, te cztery miecze. Cztery miecze, które trochę mówią o bierności też. O tym, że niby wolicjonalnie, czyli niby z własnej inicjatywy, pozbawiam się inicjatywy. To jest takie trochę odgrodzenie się od świata, powiedzenie, a dobra. Albo takie Taka próba wmówienia sobie, że mnie to nie dotyczy, że ja jestem poza tym. Bo cztery miecze to jest taki kokon trochę, że ja się odgradzam trochę od świata, ale odgradzając się od świata tracę również na niego wpływ. To jest cena. Trzeba być jej świadomym, świadomą. Zostawiam to czasowi, może to się jakoś przegryzie, może to się jakoś ułoży. Ale myślę, że w gruncie rzeczy wiemy, że to się nie ułoży bez naszej interwencji. Albo ułoży się tak, że znowu nam będzie niewygodnie, że znowu będzie konflikt, że znowu wrócimy do 5 mieczy i znowu trzeba będzie dojść do 7 mieczy i znowu staniemy przed jakąś decyzją i znowu będziemy mogli od niej uciec i tak w kółko, i w kółko, i w kółko. Nie podoba mi się to. I dlatego myślę, że to czytanie nas trochę ostrzega przed wejściem znowu w to samo miejsce. Mówi się, że się nie wchodzi dwa razy do tej samej rzeki, ale ja myślę, że można próbować. Można próbować. I oczywiście okoliczności się zmieniają, natomiast no, to nadal jest ten sam brzeg. Woda jest inna, ale <clears throat> brzeg jest ten sam. I my próbujemy coś pokonać w tym samym miejscu. I być może nie da się tego zrobić nie płynąc. Być może trzeba tutaj popłynąć. Trzeba tutaj zdobyć się na ten wysiłek pokonania jakiegoś nurtu. Popłynięcia pod prąd. Dlatego mówię o być może potrzebie utrzymania radykalizacji jednak. Tu poprosimy o radę. Co robić? Co robić z tą taką niechęcią, z tym nie do końca fair wycofaniem się z czegoś. Ja mam wrażenie, że jesteśmy nie fair wyłącznie wobec siebie tutaj. Wobec siebie, wobec własnego serca, wobec własnych przekonań, wobec własnych potrzeb. Księżniczka buław. Zobaczcie, to jest przywrócenie tego wigoru króla buław, tej władczości, tej chęci zadziałania jednak. Ja nie powiem, trzymajmy się tego, ale bo to będzie trudno utrzymać, bo tu wchodzą rozterki, nie? To nie jest kwestia braku początkowego entuzjazmu czy energii do działania, bo on był, czy też ona jest.
Ja bym raczej mówiła, że wykorzystajcie moment, żeby wykonać ten krok, bo jak wykona się ten krok, to już potem nie ma powrotu. Nie? Niektóre sytuacje tak działają, że wystarczy zrobić ten jeden krok i potem to już idzie. Chodzi o to, że możemy się tutaj zawahać tuż przed tym krokiem i się cofnąć. I to jest wtedy takie <laughs> takie, o Boże, znowu. Znowu tego nie zrobiłam, nie zrobiłem, albo takie poczucie trochę stchórzenia, mam wrażenie też. Bądźmy odważni i odważne. Patrzmy optymistycznie. A przynajmniej, bo wiecie, no nie da się non-stop patrzeć optymistycznie chyba. Czasami każdego dopada zwątpienie, ale to jest takie złap ten moment, kiedy jesteś na tak i zaangażuj się wtedy. Tak, żebyś potem już nie mogła, nie mógł się z tego wycofać. I czasami to wystarczy, nie? Że po prostu już zaczęłam, no to już skończę. O to tutaj chodzi. Złapcie ten moment entuzjazmu, ten moment, kiedy wam się chce. A na co uważać, czego nie robić? Czemu dać odejść? Co jest tutaj na nie? No, 4 pentakle. Chcecie być dalej w tym samym? Zeszły tydzień był o tym, nie? O byciu w tym samym, o takim budowaniu swojej mocy, ale ta moc nie była budowana po to, żeby tam na zawsze zostać. To jest ważne przy 4 pentaklach, że one są fajne do pewnego czasu. Ale przedłużane zamieniają się w więzienie i zamieniają się w grobowiec. Trzeba wyjść z tego. Trzeba wyjść z tej czwórki, z tej pozornej stabilności, czy też całkiem okej stabilności, ale pozostawiającej dużo do życzenia, jeśli chodzi o jakość. Znacie to powiedzenie, nie? Słowo na H, chujowo, ale stabilnie. No to właśnie. To tutaj to jest takie podejście, że no, może jeszcze raz spróbuję tego, ale stabilnie i może tym razem będzie inaczej. Nie, nie będzie <laughs> inaczej. Będzie tak samo albo gorzej. To jest to samo miejsce, wy je znacie już. Nie potrzebujemy tego, potrzebujemy wyjść z tego. Potrzebujemy zadziałać, pożegnać coś, coś naprawdę zostawić, coś, być może stracić coś. Stracić po to, żeby weszła nowa energia, bo to jest tutaj potrzebne. Tego Wam życzę. <clears throat> Jak tasowałam, to na spodzie talii był As pentakli, nie? Więc on tam się czai. Przypomina mi się zeszłoroczne, <laughs> zeszłotygodniowe czytanie. Tam chyba były dwa miecze na końcu, nie? No to tutaj stoimy właśnie przed tymi... Czy chcemy pozostać z naszą wątpliwością, z jakimś nierozwiązanym konfliktem, z jakimś brakiem odpowiedzi? Czy chcemy z tym pozostać, cofając się jakby przed wyborem? Czy może jednak zdecydujemy się na coś? Powiem Wam szczerze, księżniczka Buław mówi, że właściwie to na cokolwiek, ale się zdecydować. Że to będzie dużo łatwiejsze niż powrót do rozkroku. Że to będzie może nie łatwiejsze, to będzie dla nas, myślę, że to będzie trudniejsze, ale to będzie dużo bardziej dla nas służące w dłuższej perspektywie niż pozostanie znowu z tym samym, w tym samym i z koniecznością tak naprawdę powtórzenia lekcji. I to tyle na ten tydzień. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i życzę Wam, żeby był bardzo udany, twórczy, wspaniały, letni, w tym najlepszym sensie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.